Baba, wy, wy, dzisiaj gramy kurwa w Jump Kinga ponownie. Więc tak, zaczynamy kurwa. Ja się nie będę pierdolić. Kurwa. Co ty kurwa, pa. Rekord już kurwa pobija. Iś. Iś, kurwa. Ej. Iś. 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 No. Ej kurwa i. Iś, łatwo, kurwa. Jebana mać, ty. Kurwa, jak się w to grało. O. A. Jak to kurwa skoczyć? Dobra, jestem. Kurwa, nie jestem. A pierdol. Ta gra jest kurwa zjebana. O! Ej, co ja mam tu kurwa zrobić? O! Gdzie teraz? Widzowie, patrzcie kurwa gdzie ja jestem. Patrzcie kurwa gdzie ja jestem. O chuj tu kurwa chodzi. No jak ja mam tu kurwa skoczyć? A. Pa. I cyk kurwa. O. O. Nie! Oj. To jest kurwa... Kurwa! Dobra, kurwa, speedrun. Pierdolę, co to się będę kurwa pierdolić. Kurwa, mabana, kurwa. I teraz tu. I teraz tam. I teraz tu. I teraz kurwa. I teraz tu. I teraz tam. No, no i witam kurwa. Z powrotem. Patryk kurwa Vega. Dobra. Teraz tutaj kurwa jak tu wejść. I, no kurwa widzicie? Nie wiem, to jest kurwa jakieś gówno. Kurwa. Speedrun. Ja znam skrót, kurwa, tak się dało do... Dobra, kurwa, tu mam skoczyć. O, i co teraz? Ale easy, kurwa, ty.
Ja pierdolę. Ten kurwa dziadek, kurwa tam na dole to na, na pewno tutaj nawet kurwa nie był, co? No właśnie. Kurwa. Jebana mać. Kur! Jak ja mam to kurwa przejść tam? Nie. Kurwa, we tą głowę schowaj, kurwa. Debilu. Jebany. No i kurwa, byłem! Jak kurwa spadnę na sam koniec, na sam kurwa dół. No to koniec odcinka. Understand it, kurwa! I understand it now. Ej, ej, kurwa mać. O, gdzie teraz? O, je, jestem, kurwa. O, teraz tam skoczyć, kurwa. O, o. Kur! Nie da się, kurwa. Ale ja już wiem, jak to kurwa przejść. Biegnij, kurwa, tym ziutkiem. Jeba... Kurwa! I pa, i teraz tak. I teraz tak. No kurwa!
To jest kurwa.
<laughs> Kurwa! Kurwa! O kurwa! Spierdalaj dziadek, kurwa.